Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kacper, witam was w drodze do gwiazd na moim kanale. Szybciutko na sam początek odcinku chciałem wam nadmienić odnośnie draftu. Draft pojawi się jutro, dzisiaj jest droga do gwiazd i sorki za to, że ostatnio nie było w weekend materiału, ale miałem weekend pozadomowy, więc nie miałem jak dla was materiału nagrać, czy choćby go obrobić, nawet gdybym go już miał. Jutro będzie draft, wszystkiego dowiecie się w jutrzejszym odcinku odnośnie draftów itp. I co? Ruszamy. Huhu, ależ BPL. Masowo ludzie siedzą na Fifie i to się tak teraz ciężko strasznie gra i nagrywa cokolwiek. Loic Remy, Adan! Adan wybronił i teraz łok, mieliśmy tutaj dużo szczęścia. Został wycięty, piłka do Pawłowskiego. Ten się obraca, raz. No i drugi, nie przeszło. Ale jest Milik, Milik! 1-0, ależ bramka! Wow! Arkadiusz, Arkadiusz de Capitano Milik! Pięknie! 6 minuta 13 sekunda, ależ to zrobił. On to już chyba jeszcze słabszą nogą trafił nawet. Hopa, prawą nogą, tak jest. Bardzo ładna bramka. Pyk, ball roll, pięknie go minąłem. Dominik, rozpędzaj się. Piłka do Milika. Arkadiusz. Hopsa, balans ciałem jeszcze raz. Milik. Milik, Milik! 2-0! Arkadiusz de Capitano Milik! Dublet! No powiem wam, kurczę, dawno nie było tak, żeby Milik ustrzelił dublet. Pięknie! I to zrobił w niebywałym czasie, bo w 7 minut. I znowu Pawłowski, ależ tutaj znowu poklepaliśmy rywala. Pawłowski. Rywal wie, co go czeka. Milik! Obok bramki! My ten mecz już powinniśmy naprawdę zakończyć. Tymczasem wow! Loic Remy. Hop. Pawłowski. Oj. Oluju. Piłka do Milika. Milik! Poprzeczka Milika! I skiksował. Akahoshi niestety. Aj, nie udało się mu. Koniec pierwszej połóweczki. No miazga totalna i dominacja nasza. Patrzmy na statystyki. No ale patrzcie, nie oddaliśmy celnego strzału. Ale jaja. Dobrze. Piłka do Pawłowskiego. No ale niestety tutaj jest teraz Milik. Arkadiusz Milik. Milik! Kurtuis. Jest Kun. Dorzutka się mu nie udała. Milik. Pawłowski. No jezdy no. Czy to jest kurde rzutko jak nic.
O proszę, nawet czerwono. Teraz to już nasz rywal sobie w ogóle skrzydła podciął. No to był taki nieśmieszny suchar. Tymczasem... Oj, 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 tu się działo, się działo, się działo. <laughs> Ale mieliśmy to wszystko pod kontrolą. Milik. Urywa się Decapitano. Milik. Milik. Piłka do Kaina. Kain jest już po meczu. 3-0. Tak jest. Rezerwowy strzela bramkę. Piłka do Dominika Kuna. Czy nasz polski Aguero rozwiąże w jakiś fajny sposób tę akcję? Piłka na Milika. Milik! Ale Thibaut Courtois broni. No, cholerka tutaj. Zaczęliśmy pięknie. Ale szkoda, że Milik nie przypieczętował tego meczu już hat-trickiem. Milik! Jest hat-trick! Akurat o tym mówiłem! <laughs> Pięknie, Arkadiusz Milik! Coś niebywałego. Tak nie było go przez parę tam odcineczków widać, przez parę meczy, a tu nagle, proszę bardzo, zaczyna kapitano w pięknym stylu. Pyk, piłka do Pawłowskiego, Pawłowski! Ale Thibaut Courtois łapie tę piłkę, no. Czy stracimy bramkę w ogóle w tym meczu, Sterling? No chyba już tak, bo Dawsonowi się nie śpieszy i nie ma bramki. I koniec meczu. Piękna kanoniada strzelecka. W końcu tego nam brakowało. Tego, żeby Milik się rozstrzelał, a jak już się rozstrzelał, to strzelił 3 bramki i na pewno zaliczył asystę. Mamy zwycięstwo. Mieliśmy przed tym meczem 4 punkty. Podliczmy sobie teraz wszystko. Nazbieraliśmy tych punkcików w tym meczu aż 9, co daje nam sumę z naszymi punktami, które mieliśmy już przed rozpoczęciem tego meczu. Mamy 13 punktów i wymieniamy sobie kolejnego zawodnika. Moi drodzy, ja z tego miejsca chciałem bardzo podziękować Danemu Goslingowi za 12 meczy, które rozegrał, piękną bramkę, którą zdobył. No i to można tyle powiedzieć o nim, ponieważ to był taki średnio na jeża transfer. Mam nadzieję, że zawodnik, który go zastąpi, będzie o wiele lepszy. No, z mojego punktu widzenia będzie wiele lepszy pod względem sztuczek. Czy wiecie, kto to? Możecie zgadywać. Ja już go wam przedstawiam. Zawodnikiem, który zastąpi Goslinga, jest Hachim Mastour, czy jakoś tak to się czyta. Jest to zawodnik na wypożyczeniu z Milanu do Malagi. Ma 5 gwiazdek sztuczek, co bardzo mnie satysfakcjonuje. 3 gwiazdki słabszej nogi. Prawa noga lepsza, niska pracowitość w obronie, ale średnia w ataku, 1,75 m wzrostu. Troszeczkę będzie mi to przeszkadzać. Słabą fizyczność, no też mi to troszeczkę będzie przeszkadzać, ale mam nadzieję, że będzie grał na wyśmienitym, na wymagającym poziomie.
No i przede wszystkim mam nadzieję, że wniesie dużo do drużyny. Podania i strzały ma średnie, ale tempo i dribbling myślę, że będzie tutaj nadrabiać. No to moi drodzy, gramy na Polaka, który ma no ładny skład z Ligi Włoskiej, a ja mam nadzieję, że Mastor go tam troszeczkę pogwałci. Lorenzo Insigne, no powinieneś go przepchnąć, w sumie Insigne to jest taki trochę ala dziedziuś. Oj. Ależ błąd, ależ błąd. Insigne. Nie możemy zapominać, że Insigne ma 4 gwiazdki sztuczek. Teraz Insigne, poprzeczka! Ło cholera! No tutaj dobra, troszeczkę respektu się należy dla rywala. Oj, pójdzie piłka do Insigne. Nie udało się, jest Dybala, Paulo Dybala. O kurde, Dybala 1-0. No niestety zabrał się z tą piłką tak. Prawdę powiedziawszy, mogę powiedzieć, że dałem się zrobić jak dziecko. Rywal się zamyka w defensywie szczelnie, Insigne, ale jest Akahoshi do Kuna, Dominik Kun, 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 Kun! Obok bramki, Boże, Dominik! Ale jest Hachim Mastur. Mastur. Hachim Mastur, Mastur! Aj, aj, aj. Powiem wam, fajnie się mi gra tym Hachimem. Stąd tutaj mam balans ciała bardzo fajny. Milik. Milik! Broni tutaj Handanowicz. Dobrze, że tutaj wrócił nasz zawodnik, to chyba był Kun. Jest Pawłowski, Pawłowski! Jest rzut rożny. Albo i nie. Akahoshi, no nie, no znowu Akahoshiemu została piłka zagrana za plecy. A z taką piłką on ma biedę cokolwiek zrobić. Nie możesz tu sobie tak wchodzić, ziomek. Ojej! No nie no, wystawia mu tutaj straszliwe piłki, no takie naprawdę. Były mu takie prezenty, taki przyspieszony dzień dziecka, naprawdę. Bo Elliot chyba, albo Blackman w swoim pierwszym występie zostali pogwałceni. A on dwa występy nie stracił bramki tymczasem. O, Dan! Uch, ale się nam udało. Jedno jest pewne, jak mam ten mecz przegrać, to muszę go przegrać przynajmniej z 2-0. No dobra. No, statystyki nie kłamią, przegrywamy ten mecz. Aczkolwiek jest to jeszcze do wygrania. Naprawdę wyśmienicie nietrafiona sytuacja Pawłowskiego, no to tutaj procentuje w tych setkach, co mieliśmy. Adan, ło, kto teraz pięknie wyciągnął. Antonio Adan. Aczkolwiek jakieś takie porywające to one nie są. Piłka do Pawłowskiego. Pawłowski do Kaina, Kain, Kain! Obok bramki, znaczy jest rzut rożny. Mastur. Hachim Mastor. Mastor! Mastor! Nie ma bramki.
Na ile powinien go mieć? Kain. Piłka do Mastora. Mastor, Mastor! Aj, aj, aj. Piłka Aik zagrana prawie do Pawłowskiego, jest Kain. Kain do Milika. Milik, zdążysz, Milik, Milik! Niestety nie udało się strzelić bramki. Ten z powrotem do Pawłowskiego. Pawłowski obrobił Zunigę jak chciał. Pawłowski znowu obrobił Zunigę. Pawłowski! Nie ma bramki. Milik. Milik! Nad bramką. Nie, on tutaj nie ma umiejętności do wykonywania tych wolnych. Niestety. Koniec meczu, niestety przegrywamy, no. Rywal nie grał najgorzej, ale najlepiej też nie. Tak mogę ocenić jego umiejętności. Najwyższa ocena meczowa Hachim Mastur. Tutaj no niestety Handanowicz. No zobaczmy, jak tam w ogóle wyglądały te statystyki. No cóż, przed ostatnim meczem dzisiaj mamy zwycięstwo i porażkę. Mam nadzieję, że dobra karta uśmiechnie się do nas <clears throat> i że ostatni mecz wygramy. Hu, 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 hu. Bundesliga. Chyba się pomyliło z pucharem o Sane. Totsa, ale dobra. Dobrze, piłka do Reusa. Marco Reus. Reuson. Ale przepychany tutaj Marco. I rzut. Karny? No nie! No nie, naprawdę! Jaki karny z kapelusza? O ja nie mogę. O ja nie mogę, serio. Sędzia, ty to jesteś mistrzu. Pawłowski. Pawłowski. Obrócił się. Bartłomiej Pawłowski. Pawłowski. Dorzutka w pole karne do Kuna. Kun! Niestety tej piłki nie zgarnia. No strasznie się zdenerwowałem. I mam nadzieję, że uda nam się w miarę szybko odrobić tę stratę bramkową. Pawłowski nie ma bramki, ale Zakahoshi koło bramki. Bo może mieć problem z tą drużyną, no nie, no serio. Bo pokonywanie Adana z akcji jest takie trudne. Marco Reus. Adan. No chyba jest trudne, bo nie mógł trafić. No nic nie możemy tutaj za bardzo zrobić. Andy King. King. Znowu piłka do Kinga. Andy King! Jest jeszcze Milik! Milik! No, traf to Mastor! No nie! Jeszcze Akahoshi! Nie ma nic. Kompletnie. Może jakaś czerwona kartka, co? Koniec pierwszej połowy, jestem zniesmaczony. Sędzia mnie przekręcił i rozwalił mi całą koncepcję meczu. No nie, no ja nie zamierzam, kurczę, się znowu walczyć tylko o utrzymanie. Ja zamierzam tu walczyć o najwyższe cele. Piłka do Pawłowskiego, Pawłowski, Pawłowski! I jest rzut karny. Sędzia dał, sędzia zabrał. Nareszcie. Milik, Milik, tak jest! No pięknie, dekapitano! W końcu!
Arkadiusz Milik do Dominika Kuna, Dominik Kun rozpędza się, Dominik Kun goni go Marco Reus. Kun zrobił sobie Reusa, zrobił sobie znowu obrońcę. Aj, jest jeszcze Milik, nie ma. I jest Akahoshi, Akahoshi! Supek, nie ma bramki. Dobrze, jest Pawłowski. Piłka do Dominika Kuna. Dominik Kun zagrywa do Pawłowskiego, Pawłowski słupek! Jeszcze dobił King i Milik, Milik! Z poprzeczka Pawłowski jest! Prowadzimy 2-1. Ależ tutaj mu zrobiliśmy szturm na bramkę, no sito z dupy jednym słowem. Żeśmy mu tutaj wpadli i po prostu go, no przetyrali jak psa. Pięknie, no. Ależ tu mieliśmy dużo, dużo przypadków. Już powinno to wejść przy pierwszej próbie Milika. Ponieważ będziemy mieli 6 punktów, co nam to daje? No oczywiście... Oj, oj, oj. Oj, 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 nie może być! Adan! Ależ Adan broni. Szansę na obrobienie rywala i dobicie go. Reus. Marco Reus. Wraca się Akahoshi Reus! Tracimy bramkę na 2-2. Ty ją musisz tutaj wygrać. No nie, Castro. Ale nie ma spalonego! Adan! Adan! I wpada bramka na 3-2. Boże! Boże, jaka bramka! No i niestety, musimy się głowić. Trzeba wygrać nam przynajmniej w przyszłym odcinku dwa spotkania, by myśleć o jakimkolwiek awansie do Ligi Piątej. Tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. No i oczywiście odwiedzajcie fanpage, wysyłajcie snapy do Snapchat Draftu. No i jeszcze raz, jutro zapraszam na draft, a my słyszymy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko, cześć!